Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy piąty sierpień i już sezon borówkowy dobiega końca. Duke zebrany już dawno, Bluecrop już też zebrany, Nelson u mnie się już pomału kończy, jeszcze trochę jego jest. Liberty jeszcze troszkę jest, ale to wszystko jest końcówka. No i już pomalutku y, cała ta entuzj- cały ten entuzjazm borówkowy wygasza, tak? No i już nie ma bardzo po co przychodzić, ewentualnie już sprawdzać, w jakiej kondycji jest borówka, jak, jak przyrasta. Ale u mnie jest jeszcze jedna odmiana, średnio późna, bądź niektórzy mówią, że późna. Nazywa się Last Call. Zaraz Wam pokażę. I otóż ona tak wygląda. Pierwszy rok w gruncie. To jest taki mój nowy nabytek, nowa zdobycz. Zobaczcie. Borówki są jeszcze zielone. Zaczynają się przebarwiać. Owoce są ładne. Będę mógł jeszcze za tydzień przychodzić sobie na boróweczkę i zbierać. I powiem Wam, o to chodzi właśnie, żeby rozciągać sobie sezon zbiorczy, nie nastawiać się na jedną odmianę, tylko, tylko mieć y, tych odmian kilka i jak się jedna kończy, to niech się zaczyna druga, trzecia i, i właśnie w tym, y, w tamtym roku y, wsadziłem tego Last Calla, y, żeby po prostu po całej tej, po całym sezonie borówkowym jeszcze coś, coś mieć, bo tak trochę nudno się robi, jak nie ma owoców. Tutaj już dojrzewa Last Call, już jest niebieska boróweczka gdzieniegdzie. Nawet właśnie to są duże owoce. Tak wyglądają. Także fajny owoc. Tu jest trzeci krzak. Mam w sumie sześć krzewów tej odmiany. Jak urośnie, będzie większa, taka ponad metr, to spokojnie do końca sierpnia będę miał borówkę. Zachęcam wszystkich właśnie, żeby sobie kupowali różne odmiany, żeby to było właśnie tak, że jedna się kończy, druga się zaczyna i jak najdłużej ciągnąć sezon, ile się da. Pozdrawiam wszystkich, cześć.